Cześć, witajcie na kanale u Anki Otulanki. Ja nazywam się Anna Pietrzak, a zarówno tutaj, jak i na Instagramie, Facebooku, TikToku znacie mnie jako Ankę Otulankę. Dzielę się z Wami moją największą pasją, jaką jest dzierganie. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia tutorialu, jak wykonać sweterek z bukli, właśnie taki, jaki mam na sobie. Ja swój zrobiłam w paseczki, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby Wasz był na przykład jednolity albo w całkowicie innym kolorze. Najważniejsze jest chyba w tej bukli to, ile trzeba nabrać oczek, jak zacząć, jak zrobić rękaw. Dlatego jest to ważne, ponieważ ta bukla nie, nie zachowuje się tak oczywiście, jak my byśmy chcieli. Zaczynałam i prułam swój sweterek trzy razy i nie mogłam jak gdyby wbić się w odpowiedni rozmiar, chociaż byłam przekonana, że robię dobrze. Sweterek mój powstał z bukli Coco od Furora Yarns. Tu mam akurat cały motek takiego śmietankowego koloru i na wykonanie tego sweterka potrzebujecie tak naprawdę dwa motki śmietankowego koloru i dwa motki takiego czekoladowego, jak mam na sobie. Czekoladowego Wam nie pokażę, ponieważ prując trzy razy ten sweterek, trochę tej czekoladowej włóczki zmarnowałam i już nie mam takiego pięknego nowego moteczka, a miałam trzy motki śmietankowe i dwa czekoladowe, więc jeden mi został taki, żebym mogła Wam pokazać. Ta włóczka, jak powiedziałam, jest od firmy Furora Yarns. Zaraz Wam przybliżę. Ja tutaj mam kolor Natural. Przeznaczona jest na druty cztery pięć. W pięćdziesięciogramowym motku jest aż dwieście pięćdziesiąt metrów włóczki, a jej skład to osiemdziesiąt dziewięć procent alpaka i jedenaście procent nylon, więc bardzo sympatyczny, bardzo fajny skład i jest to bardzo, bardzo wydajna włóczka. To, ile nabrać oczek i jak zrobić ten sweterek, wszystko znajdziecie w dalszej części filmu. Nie jest to taki film, w którym ja dziergam sweterek z Wami od A do Z, od początku do końca. Raczej Wam opowiadam, jak, w którym miejscu, co zrobić, ponieważ są to zwyczajnie oczka prawe i lewe. Przód i tył jest taki sam. Skło, to są dwa, zwyczajnie dwa prostokąty zszyte ze sobą tu na ramionach. Dorobione są do tego rękawy i zszyte to wszystko jest pod rękawami i z boku. Wszystko zobaczycie w filmie. Bardzo prosty, nie robi się tu podkroju na szyję, nie, nie robi się żadnej talii w sweterku. Rękawy to zwykłe, także prostokąty za, y, zakończone ściągaczami. No nie może być prościej. Postanowiłam, że ten sweterek będzie właśnie w takiej prostej formie, bo bukla już jest taką bardzo dekoracyjną włóczką i wydaje mi się, że to był strzał w dziesiątkę, ponieważ w tej prostocie jest urok, paseczki dodają to takiego charakteru, a sama faktura dzianiny, dzięki temu, że zastosowana jest właśnie włóczka z bukli, e, robi tą najpiękniejszą, najcudowniejszą robotę. Mam tu małą ściągę. E, Przygotowałam sobie e, takie podpowiedzi dla Was, których nie znajdziecie w filmie. Kiedy będziecie nabierały oczka, pamiętajcie, żeby nabierać je luźno. Ja użyłam do nabierania oczek zwyczajnie jednego drutu, ale ja nawet bym proponowała Wam złożyć dwa druty i na dwa druty nabierać oczka, jeżeli wiecie, o co, o co mi chodzi. E, więc nabierzcie oczka luźno, nie zaciągajcie za mocno nitki, ponieważ ten mm, pierwszy rząd do przerobienia, ten pierwszy rząd z nabranych świeżutko na drut oczek jest najtrudniejszy. Bardzo trudno jest złapać tą nitkę. Pamiętajcie, że ta nić jest absolutnie nieelastyczna. Ona zachowuje się jak taki zwykły sznureczek. Potem dzianina w robótce jest bardzo mięciutka i jest elastyczna i pracująca, ale sama nitka jest naprawdę, naprawdę ciężka w pracy. Trzeba bardzo uważać, żeby pracując nie łapać drutem za te pętelki buklowe, tylko za tą główną nić prowadzącą. Kolejną rzeczą, jeżeli spadnie Wam oczko, jeżeli zgubicie gdzieś w trakcie pracy oczko, naprawdę jest bardzo ciężko to oczko znaleźć. Dobrym sposobem jest wtedy rozłożenie tej dzianinki pod światło i wtedy sprawdzenie, w którym miejscu zgubiłyśmy oczko, ale wymaga to dużego skupienia, więc starajcie się być dokładne i starajcie się, <laughs> aby te, o, tych oczek po prostu nie gubić. E, tak. Prucie tej włóczki to jest kolejny koszmar, więc yy, wydaje mi się, że jeszcze gorzej mi się ją pruje niż włóczka z jakimś takim włoskiem, niż moher. Naprawdę jest koszmarna do prucia i dlatego też Ja w opisie filmu powiem Wam, jakie wymiary ma mój sweterek wszerz, wzdłuż, rękaw tutaj od szwu, od tego szwu na ramieniu, jaki jest długi. Wy porównajcie swoje rozmiary z tym, co ja mówię i możecie sobie albo leciutko więcej nabrać oczek, albo leciutko mniej nabrać oczek, no leciutko troszeczkę. Po prostu mm, tak, żeby starać się nie pruć, ponieważ bardzo ciężko się pruje i ja naprawdę bardzo dużo tej włóczki zmarnowałam, bo ja się w pewnym momencie poddałam i po prostu odcięłam, wyrzuciłam kawałek, przestałam to pruć, bo się tego nie dało pruć. Eee, to, to też jest taka e, bardzo ważna i myślę cenna uwaga. W międzyczasie mam nadzieję, że na filmiku będą się pojawiały przebitki tego mojego sweterka. Pokażę Wam zdjęcia, jak ja w nim wyglądam, jak on się prezentuje. Ja zachęcam Was do wydziergania, ponieważ dzianina jest przesympatyczna, w ogóle nie gryzie. Ja w tej chwili mam ubraną tą buklę tylko na stanik. Nic mnie nie podgryza, bardzo miła, więc naprawdę bardzo, bardzo serdecznie polecam Wam, aby sobie taki sweterek wydziergać. Włóczkę znajdziecie u Furora Yarns, ja Wam oczywiście wszystko podlinkuję, więc w opisie filmu znajdziecie link tam, gdzie, kupu- gdzie kupić włóczkę. <clears throat> Możecie oczywiście wykorzystać każdą inną buklę e, i spróbować zrobić taki sweterek, aby się zgadzał rozmiar drutów. E, napiszę Wam, na jakim rozmiarze drutów robiłam, jakie wymiary ma sweterek. E, pokrótce też tak hasłowo, ile nabrać oczek, ile przerobić paseczków, tak żebyście miały taką ściągę, ściągę, nie musiały później sobie tego filmu za każdym razem odtwarzać. Ja Wam życzę powodzenia, dajcie znać, czy instrukcja moja jest dla Was zrozumiała i jeżeli powstaną sweterki z mojego tutorialu, to pochwalcie się koniecznie na social mediach, oznaczając moją osobę, będzie mi bardzo miło. Jeżeli filmik Ci się będzie podobał, to zostaw paluszek w górę, zasubskrybuj i zostaw komentarz. To ja Was zapraszam do oglądania.
Przód i tył sweterka to są dwa takie same prostokąty. Tutaj Wam pokazuję, e, tu jest dół. Jak widzicie, <laughs> nie widać w ogóle, że tutaj na dole jest taki kawałeczek wykonany ściągaczem. Używając druty cztery i pół, takie druty ja mam właśnie o te, nabrałam osiemdziesiąt sześć oczek i przez osiem pierwszych rzędów wykonywałam ściągacz, robiąc oczka prawe i lewe. Następnie wykonałam osiem rzędów zwykłym jerseyem, tym samym kolorem, brązowym, bo chciałam, żeby tutaj wyszedł mi ten pasek brązowy na dole, taki troszeczkę szerszy, podkreślający talię.
I tak chciałam także, żeby na wysokości pasa nie było jednak tego białego koloru, żeby to się tak zwyczajnie nie ubrudziło i nie wiem też, jak ta włóczka będzie się zachowywała później w noszeniu, więc stwierdziłam, że wolałabym tak bezpieczniej mieć brąz na dole. Ale Wy możecie sobie ustalić różnie, możecie też zrobić oczywiście jednokolorowy sweterek, ale gdybyście chciały zrobić tak jak ja, to ja osiem rzędów zrobiłam ściągacza i następnie osiem rzędów zrobiłam jerseyem, także w brązowym kolorze, w brązowym kolorze. I tak, moi drodzy, yy, robiłam później już osiem rzędów białych, osiem rzędów brązowych, osiem białych, osiem brązowych, osiem białych, osiem brązowych. I tak wykonałam pasków białych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pasków białych. I nie licząc ściągacza, zaczynając tutaj od tego paseczka na dole, wykonałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pasków brązowych i zakończyłam ściągaczem brązowym, czyli ósmym paseczkiem brązowym, gdzie ten ósmy paseczek wykonałam także ściągaczem, bo ja chcę połączyć tak ten sweterek, żeby otrzymać dekolt łódkę, żeby on się tu nigdzie nie zawijał. Te dwa panele ze sobą, układam je stronami prawymi do środka. Tutaj, w tym miejscu będę zszywać, bo teraz odwróciłam całą robótkę i tutaj mam w tym miejscu ramiona, czyli ten ściągacz robiony przy szyi. Pierwsze co, to sobie zdecyduję od brzegów, równo odmierzę, jakie kawałki chciałabym zszyć. Nie zszyję tu za dużo, bo chciałabym mieć taką większą łódkę, żeby delikatnie sweterek schodził mi na jedno ramię. Natomiast w każdej chwili będę mogła sobie zaszyć bardziej i zrobić ten dekolt mniejszy, bo jak tak zszyję, to on będzie mniej więcej taki. No, w zależności jakie tutaj kawałki. Pamiętajcie tylko, żeby sobie zaznaczyć wyraźnie. Ja sobie zaznaczę markerami, tak mniej więcej, zobaczcie, wcale się tutaj nie odmierzam tego w ogóle w jakikolwiek sposób centymetrem. Tak sobie wymyśliłam, że na razie zaszyję tu. O, teraz złożę. Odznaczę sobie mniej więcej, o, jestem tu.
Odznaczam. Te dwa elementy sobie zaszyję. Te dwa kawałeczki tutaj. Ten i ten będę zaszywała. Tutaj utworzy mi się dość spory, solidny dekolt. I jeżeli później stwierdzę, nawet w trakcie noszenia tego sweterka, że ten dekolt jest dla mnie za szeroki, to zawsze mogę sobie go tutaj równiutko po każdej stronie po kawałeczku jeszcze zszyć. Pamiętajcie, zróbcie na początku ten dekolt sobie troszeczkę większy. E, zawsze będziecie mogły go zmniejszyć, natomiast jeżeli zaszyjecie tu za dużo i zrobicie sobie tu mały otwór na głowę, to bardzo ciężko będzie Wam to popruć, ponieważ no, ta bukla jest taka, że nie widać absolutnie pojedynczych nitek. E, więc mam już w ten sposób złożony sweterek. Tu jest strona lewa, tu jest strona lewa, od środka mamy strony prawe i na tych dwóch kawałkach za chwilę będę zszywała. Mam nadzieję, że te nitki, które sobie tutaj pozostawiłam, że one wystarczą mi na to i że ja dam radę w ogóle tą buklą zszyć. No ale przystąpmy teraz do zszywania. Zobaczcie, yy, mam dość grubą igłę, dość grubą, z dużym okiem i naprawdę przy zszywaniu bukli nie, może, nie musicie wcale zbyt się tutaj zastanawiać, jak będziecie ją zszywać, ponieważ nie musicie tu używać ściegu materacowego, jakiegoś kryjącego, w ogóle tego nie będzie widać, ponieważ no, ta bukla ma to do siebie, że jakbyście nie zszyły bardziej elegancko, mniej elegancko, te wszystkie pętelki to zakryją. Więc zobaczcie, ja tu w ogóle nie zastanawiam się, jak mam to robić. O, przepraszam, trochę mi ręce chyba z kadru wyszły. Tylko zwyczajnie zszywam tak, jak uważam. Staram się tylko tu nie zaciągnąć, nie ściągnąć tej robótki i zszywamy tutaj do końca, do markeru. Zobaczcie, zszyłam. Nawet nie będę Wam podawała, ile mniej więcej centymetrów. Myślę, że tak około ośmiu do dziesięciu centymetrów można sobie spokojnie tutaj zszyć. Dlatego nie chcę Wam podawać, na jaki tutaj odcinek jest dokładnie co do centymetra, ponieważ Wy musicie same zdecydować, jak duży chcecie dekolt. Teraz wyciągnę marker, odwrócę na prawą stronę i zobaczcie, jak pięknie jest zszyte. W ogóle nic tutaj nie, nie, nie widać, żeby to było jakoś zszywane dziwnie, więc można spokojnie i patrzcie, jak tu pięknie też się będzie układał dekolt. O, bardzo elegancko.
I tak samo teraz zszyję tą drugą, to drugie ramię i widzimy się po zszyciu tego ramienia. Ramiona zostały zszyte. Odwracam teraz sweterek na prawą stronę. Proszę bardzo. Na prawej stronie dość spory mam ten dekolt, ale kiedy wykonam cały sweterek, czyli zrobię rękawy i zszyję boki, wtedy przymierzę i zdecyduję, czy taki dekolt tej długości, tej wielkości zostanie, czy jednak będę go gdzieś tutaj przeszywała i zmniejszała. E, jeszcze co Wam powiem, to tutaj od środka po jednej stronie, bo te paseczki, robiąc te paseczki, mogłam oczywiście obcinać nitkę i za każdym razem dowiązywać, ale ja po prostu prowadziłam, jak to widzicie, nitkę boczkiem tego drugiego koloru. E, za każdym razem nie obcinałam tej nitki, tylko ją po prostu zostawiałam nieobciętą i kiedy wykonywałam na przykład pasek brązowy, to tu miałam w tym miejscu białą nitkę, więc ją po prostu zaczynałam od razu przerabiać tą białą nitką, oczywiście nie naciągając, tu, zostawiając tu miejsce, żeby tu nie ściągnęła się robótka, i w ten sposób odkładałam nitkę brązową, zaczynałam robić białą, potem kończyłam biały pasek, odkładałam sobie tu luźno nitkę, która sobie tam do kłębuszka szła i zaczynałam robić nitką brązową, ciągnąc ją jak gdyby tutaj przez ten <laughs> pasek do góry i zaczynałam normalnie przerabiać oczka białe nitką brązową, nie obcinając, nie dołączając, nie dowiązując, tylko po prostu tak bokiem prowadząc, pamiętając, żeby nie naciągnąć, żeby tutaj się sweterek w tą stronę nie ściągnął.
Spójrzcie, tu mam już jeden rękaw zrobiony. Aby zrobić rękaw wzdłuż tej linii bocznej na prawej stronie nabrałam siedemdziesiąt oczek, trzydzieści pięć oczek od początku, czyli licząc od góry, to tak jak gdyby od końca tutaj trzeciego białego paska nabrałam trzydzieści pięć oczek do linii ramienia, no i później na tej drugiej stronie w dół do trzeciego paska, końca trzeciego paska, kolejne trzydzieści pięć oczek. Ja Wam zaraz pokażę, jak ja to zrobiłam. Eee, o, może w ten sposób. Będzie bardziej obrazowo, jak to zrobić. Od ramienia mamy tutaj pierwszy brązowy pasek, to jest nasz, nasz ściągacz. Kolejny mamy pasek biały, kolejny brązowy, biały, brązowy, biały i tutaj zatrzymujemy się na końcu
trzeciego brązowego paska. W tym miejscu dowiązujemy nitkę i od tego momentu do szwu na ramieniu dobieramy trzydzieści pięć oczek, nabieramy trzydzieści pięć oczek i później od szwu na ramieniu do końca tutaj tego trzeciego białego paska kolejne trzydzieści pięć oczek. Zaraz Wam to wszystko dokładnie pokażę, dowiążę nitkę i pokażę, w jaki sposób ja nabieram oczka. Zobaczcie, mam dowiązaną nitkę. Teraz wezmę sobie po prostu drut i będę nabierała wzdłuż tej linii, pamiętając, żeby być na prawej stronie robótki trzydzieści pięć oczek do linii szwu. Ja tu niezbyt dobrze widzę, bo mam przed sobą dosłownie ekran <laughs> telefonu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wbijamy się wzdłuż tej linii, w te dziurki. Nie musi być to tak strasznie dokładnie, strasznie równiutko, bo jest to bukla i tego kompletnie nie będzie widać. Musicie pamiętać tylko, żeby od tego momentu tu wyszło Wam do, do, do tej linii, na, do szwu na ramieniu trzydzieści pięć oczek i później z powrotem na tej samej odległości musicie się zmieścić, żeby także nabrać trzydzieści pięć oczek. Ja już nie będę tutaj leciała razem z Wami. Nabierzmy sobie trzydzieści pięć oczek do linii szwu i później kolejne trzydzieści pięć, czyli razem siedemdziesiąt i spotkamy się, jak już oczka będą nabrane. O, spójrzcie. Już Wam pokazuję, na prawej stronie mam już nabrane te moje siedemdziesiąt oczek. Tak wygląda to na stronie lewej. Widzicie, tutaj się, o, na białym to może lepiej widać, tu się utworzył taki rancik. I teraz na lewą stronę odwracamy robótkę. I ten pierwszy rząd na lewej stronie nie będziemy go liczyli, nazwijmy go tak zwanym rzędem rozbiegowym, który nam tu ustawi całą pracę. Przerabiamy ten rząd na lewo, czyli przeróbmy sobie teraz te wszystkie oczka na lewo i spotkamy się ponownie na prawej stronie rękawa. Spójrzcie, ten rząd rozbiegowy u mnie został już wykonany. I teraz od tego momentu zaczynamy liczyć rzędy pasków. Tak jak przód i tył, każdy pasek będzie się składał z ośmiu rzędów. I od tego momentu zaczynamy liczyć, czyli lecimy sobie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i zmieniamy na paseczek biały i znowu, i znowu zmieniamy i znowu. Zaraz Wam powiem, ile pasków u mnie zostało zrobione na rękawie.
Następnie redukujemy oczka o połowę i wykonujemy ściągacz. Pokazuję teraz Wam, jak to wygląda z paskami na rękawie, ile ich należy wykonać. Macie tutaj mój już wykonany rękaw, tak on się prezentuje. Nie wiem, jak go tu pokazać, żeby on tu się nam ułożył w całości. O, teraz widać go. Czyli jest pasek brązowy, biały, brązowy, biały, brązowy, biały, brązowy, biały, brązowy, biały, pasek brązowy i ściągacz. I tych paseczków brązowych wykonałam raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pasków brązowych i raz, dwa, trzy, cztery, pięć paseczków białych. Na koniec paska brązowego zredukowałam liczbę oczek o połowę, czyli siedemdziesiąt podzielić na pół, trzydzieści pięć. Robiłam to w taki sposób, że każde dwa oczka przerobiłam razem. Każde dwa oczka przerobiłam razem i wykonałam na końcu ściągacz. Pasków ściągacza, rzędów ściągacza na końcu robótki wykonałam także osiem, e, czyli ten na końcu tutaj, ten pasek składa się z ośmiu, e, pasek brązowy składający się z ośmiu rzędów, plus osiem rzędów ściągacza. Tutaj zredukowałam o połowę liczbę oczek. Jak redukować liczbę oczek, przerabiając dwa razy, na pewno wiecie. Jak nie, to możecie zajrzeć do jakichś instruktażowych filmów. Ja bym tu nie chciała wszystkiego tak po kolei pokazywać, bo tutaj chciałam tylko Wam przedstawić, jak zrobić sweterek z bukli, ile tak mniej więcej nabrać oczek. Miał to być filmik taki bardzo mocno orientacyjny tylko. Pamiętajcie, że u mnie tutaj, ja mam dosyć małe, szczupłe ręce i u mnie nabrałam tutaj trzydzieści pięć oczek na ściągacz. Zakończyłam dość luźno i powiem Wam, że mi tu ta dłoń wchodzi, oj przepraszam, sweterek mi leci i głośno jest i druty lecą. I tu w tym mankiecie ręka mi wchodzi tak, widzicie, tak dość ciasno. Mi to akurat pasuje, bo ja chciałam mieć taki rękawek bufkowy, szeroki. Natomiast jeżeli masz troszeczkę taką tęższą dłoń, to może nie redukuj do trzydziestu pięciu oczek, tylko może tak do czterdziestu zredukuj. I zakończając, naprawdę starajcie się, żeby bardzo luźno zakończyć, ponieważ ma ta bukla taką tendencję, no ona się kompletnie nie rozciąga. Czyli jeżeli tutaj, no tu wiadomo, tu pracuję, ale jeżeli tu zakończyłam, zakończyłam tak tradycyjnie, dwa oczka razem na prawo, może jeżeli zakończycie inną metodą, będzie się rozcią-, rozciągał bardziej. Natomiast wydaje mi się, że zakończanie to igłą na przykład no nie ma sensu, bo te nici się haczą i zaczepiają, więc zakończcie sobie, najlepiej zakończyć jednak tą robótkę tradycyjnie i pamiętać, żeby było dość luźno. Ja za chwilę wykonam drugi rękaw.
Jak wykonam drugi rękaw, to zszyję, tak jak tutaj zszyłam, na lewej stronie. Po wykonaniu drugiego rękawa najpierw zszyłam rękaw tutaj, potem przeleciałam sobie tułów do końca. Tak jak tu widzicie, ja mam tu niezszyty tułów, tu nabierałam oczka na rękaw i dopiero jak wykonam, ojejku, spada coś, spada, spada, nie, nie, nie spadło. Dopiero jak wykonam cały rękaw, to wzdłuż rękawa po wewnętrznej stronie zszyję ten sweterek, rękaw zszyję i jednocześnie zszyję wtedy tył i przody. Jak zrobię sweterek, to oczywiście pokażę Wam, ubiorę się w niego, podam Wam wymiary, orientacyjne wymiary. No i cóż, ja Wam życzę powodzenia w wydzierganiu swojego własnego sweterka z bukli.